Witam. Chcę się podzielić z Wami pewnymi przemyśleniami. Oczywiście są one też związane z sytuacją, w której w tej chwili wszyscy się znaleźliśmy, na którą zupełnie nie mieliśmy wpływu. Natomiast mamy bardzo duży wpływ na to, żeby zachować zdrowy rozsądek, zastosować się do zasad, które zostały nam w tej chwili narzucone, mając świadomość, że zrobiono to w trosce o zdrowie nas, naszych bliskich. Mamy również wpływ na to, co zrobić z trochę większą ilością wolnego czasu. Ja postanowiłam, że wykorzystam go na edukację, na rozwój osobisty, na który czasami nie ma po prostu miejsca. I sięgnęłam do swojej biblioteczki, gdzie mam trochę pozycji bardzo fajnych. Nie wszystkie przeczytałam. Do niektórych po prostu warto zajrzeć jeszcze raz. I chcę Wam dzisiaj polecić trzy pozycje Thomasa Eriksona. Bardzo <laughs> inspirujące tytuły. Otoczeni przez idiotów. Bez żadnych aluzji, tak? Druga pozycja, Otoczeni przez psychopatów. <laughs> I trzecia, <laughs> Mój szef jest idiotą. I tak się zastanawiam, co mam o sobie myśleć, ponieważ jestem sama dla siebie szefem. Dlaczego akurat o tych książkach chciałam Wam powiedzieć? Zapoznanie się z tą lekturą z pewnością wielu z Was, którzy prowadzicie działalność, spotykacie się z klientami, bardzo pomoże poznać tego klienta i uniknąć wielu błędów, które każdy z nas, ja również, popełniam. Mianowicie bardzo często denerwujemy się, że chociaż przygotowani świetnie do rozmowy merytorycznie, nie potrafimy poradzić sobie z klientem. Każdy nam się wydaje trudny, mamy do niego żal, tak, że to klient jest nie taki jak trzeba. Natomiast nie bierzemy często pod uwagę, że po prostu z każdym klientem należy komunikować się trochę inaczej. Wielu z nas nie zdaje sobie sprawy, że każdy człowiek jest określonym typem osobowości, z określonymi emocjami, z określonym sposobem myślenia, odbierania rzeczywistości. Jest to związane z wieloma czynnikami i warto poznać te reguły i zobaczyć, że tak jak budzi się wiosna, potem mamy ciepłe lato, jesień i zimę, tak każdy z nas może przynależeć do innych barw i nasze charaktery można przypisać kolorom czerwonemu, żółtemu, zielonemu i niebieskiemu. Jestem przekonana, że poznanie tych podstawowych zasad umili nam pracę z klientem, przyniesie też dużą rozrywkę, bo lektura jest fantastyczna tej książki. A ja mam jedno pytanie. Jakim kolorem ja jestem?